W tym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób e, utworzyć prosty program, który będzie pobierał informacje na temat Waszego procesora. Więc to jest środowisko programistyczne Microsoft Visual Studio Express dwa tysiące trzynaście for Windows Desktop, czyli do tworze-, na, do, służące do tworzenia aplikacji na system Windows desktopowych. I teraz tworzymy sobie nowy projekt, New Project, wezmę język Visual C Sharp, aplikacja konsolowa. Teraz sobie nazwę aplikację, na przykład InfoProcessor trzy, nacisnę OK. I teraz skorzystam z tak zwanej, z tak zwanych Windows Instrument Management, czyli to jest klasa, która skorzystam z takiego czegoś jak Windows Management Instrumentation, która jest, zawiera w sobie masę klas, które umożliwiają pobranie informacji na temat waszego systemu. W tym wypadku ja posłużę się klasą Win trzydzieści dwa Processor Class, która zawiera informacje na temat na przykład jaka jest prędkość procesora, kto jest, kto na przykład, nie wiem, stworzył go, czyli tu macie rodzina, data, width, czyli na przykład procesor ilu jest bitowy, nazwa procesora, jego twórca i tak dalej. Oczywiście tutaj macie pełno tych właściwości, więc możecie sobie przetestować. Ten link do tej strony umieszczę na dole w filmie. No i dobra, i stwórzmy sobie kod. Ja tutaj ten kod sobie już napisałem wcześniej, ale przed w ogóle rozpoczęciem trzeba dodać referencję do tak zwanej System Management, czyli musicie dodać referencję i teraz należy użyć tej referencji w swoim kodzie. I teraz jak wkleję ten kod, który zaraz Wam wyjaśnię, o co w nim chodzi, więc te W M I posługuje się takimi prostymi zapytaniami S Q L. Widzicie, tutaj jest S Q L. Tak naprawdę to nie jest S Q L, ale przypomina S Q L i tu widzicie angielskie słowa select from i tu widzicie to Windows trzydzieści dwa procesor, na przykład klasę, tak? Która to jest ta klasa, tak? I teraz te wszystkie wartości, max clock speed, data, width, name i manufacturer, one istnieją właśnie tutaj. Czyli manufacturer, tu widzimy Na przykład data width i tak dalej, więc one tutaj istnieją. Teraz ja tutaj sobie, żeby było ładniej, żebyście widzieli to, zrobię to, usunę tak. Czyli select to znaczy wyznacz lub pobierz dane, tak? Z i tutaj mamy z tej klasy Win trzydzieści dwa procesor. Następnie te wszystkie dane umieszczone są w obiekcie Management Object Searcher, który się nazywa szukaj info. Te szukaj info, te wszystkie dane pobieramy z tego obiektu i wrzucamy do tak zwanej zmiennej zbiór danych, która jest kolekcją, czyli zbiorem tych management obiektów tej W M I, tak? I teraz pętlą for each chodzimy po tym zbiorze danych i poszczególne dane umieszczamy w zmiennej dane, która zarządza zwykłym obiektem. I teraz wypisuję na konsoli po prostu prędkość, ile przepustowość, tak, czyli trzydzieści dwa czy sześćdziesiąt cztery bitowe, nazwa i twórcę tego. No, oczywiście tutaj jeszcze na koniec dodam, żeby mi się nie zamykało to okno konsolowe i nacisnę F pięć i teraz zwróćcie uwagę, jak prosto napisałem informację aplikację, która za pomocą W M I, która pokazuje mi max clock speed dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt siedem megaherców, data width sześćdziesiąt cztery bity, nazwa procesora Intel Core i pięć C P U M czterysta trzydzieści dwa przecinek dwadzieścia siedem gigaherca i e, twórca, e, znaczy producent to jest oryginalny Intel, tak? Więc w ten sposób za pomocą W M I możecie stworzyć aplikację pobierającą dane, dane na temat waszego systemu operacyjnego i takie coś jak na przykład C P U Z, więc widzicie, bardzo prosto za pomocą Windows Management Instrumentation. Możecie sobie stworzyć dane na temat wszystkiego, czego chcecie. Możecie na temat dysków, partycji, katalogów, kontrolerów I D E, więc widzicie, patrzcie, ile informacji. Jest naprawdę po, bardzo pożyteczne, jeżeli ktoś jest zainteresowany, to może sobie wejść na tę stronę. Podam link do tej strony w opisie.